Cześć wszystkim. Profesor z tej strony. Ostatnio Instytut Żywności i Żywienia zaktualizował piramidę zdrowego żywienia, o czym informowałem na swoim Facebooku. Dzisiaj przeanalizuję ją w porównaniu do starej. Jedziemy. Zaczniemy od dołu starej piramidy. Jak widać, ruch występuje tutaj opcjonalnie. Jak widzimy, nie zapominaj o ruchu. I nie jest integralną częścią piramidy. Na samym dole widnieją produkty pełnoziarniste i one powinny być podstawą diety i powinny być spożywane najczęściej, najlepiej w każdym posiłku. Potem widzimy warzywa i w mniejszej ilości owoce. To jest ważne. Z czego zgrozo są tam także soki owocowe z kartonu. Z tego segmentu można wywnioskować, że warzywa i owoce powinny występować w stosunku 2 do 1, czyli na dwie porcje warzyw powinna występować jedna porcja owoców. Dalej mamy mleko i jego przetwory, jak jogurt, kefir, maślanka, żółty ser, twaróg. Na tym poziomie znajdziemy także wodę i co ciekawsze przekreśloną sól, co oznacza, że mamy ją ograniczać do ilości najmniejszych. No a jeżeli by występowała, to tak mniej więcej w ilości na biało. Mniej więcej. Przedostatni segment zajmują mięsa, jaja, ryby i rośliny strączkowe, czyli produkty stricte białkowe. A w ostatnim mamy oleje roślinne. No, to tak w skrócie stara piramida żywieniowa. Teraz przejdźmy do nowej. W tym przypadku też zaczniemy od spodu. Nowa piramida zmieniła nazwę. Jest teraz piramidą zdrowego żywienia i aktywności fizycznej. Nową podstawą jest właśnie aktywność fizyczna i powiedziałbym, że jest to spektakularny awans z opcji na podstawę. Ponieważ wcześniej była tylko opcjonalna, a teraz jest samym trzonem. Aktywność fizyczna powinna być uprawiana w różnych formach codziennie dla zachowania zdrowia i kondycji. Nie chodzi tylko o sport jako taki, ale także zwiększenie ogólnej aktywności i zachowań. Czyli na przykład, żeby zamienić windę na schody.
Następnie mamy zmianę, która powinna nastąpić znacznie wcześniej, przynajmniej ja tak uważam, czyli awans warzyw kosztem produktów zbożowych. Według nowych standardów, z tego co widzimy na tej piramidzie, warzywa powinny być częścią każdego posiłku i powinny pokrywać przynajmniej 50% podaży energii, nie? Całościowej. Czyli na chłopski rozum zajmować około połowę talerza. Owoce zajmują tutaj 1/4 tego segmentu, co oznacza, że na 3 porcje warzyw może wystąpić jedna porcja owoców. No to takie ogólne ilości, tak? Należy zauważyć, że nie ma tutaj soków owocowych, także już nie powinno być ściemniania, że jedna szklanka soku owocowego to jedna porcja warzyw albo owoców. Awans także trafił się wodzie, chociaż polecana jest taka sama ilość, bo 1,5 litra dziennie, ale to jest wtedy bardziej eksponowane graficznie. Chwileczkę. Produkty zbożowe zajęły dawne miejsce warzyw, czyli spadły w rankingu. W sumie słusznie, bo warzywa są bardziej wartościowe i nie zawierają tylu składników antyodżywczych, co zboża. Poza tym bez większych zmian, poza kilkoma, które wymienię. Pojawiły się używki w postaci kawy i herbaty. Na wysokości mięs oraz oczywiście przekreślony cukier, który nas należy ograniczyć. Przekreślona solniczka została, ale pojawiła się alternatywa w postaci ziół, czego mi w sumie wcześniej brakowało. No i ostatnia zmiana to na samą górę do olejów dołączyły orzechy, których wcześniej nie było. No, taka jest aktualna piramida. Tyle ode mnie, link do niej będzie w opisie. Jak oceniacie zmianę? Na plus czy na minus? Wypowiedzcie się w komentarzach, a dla mnie zostawcie lajka i subskrybujcie kanał. Trzymajcie się!